Cześć, jak ci na imię?
Cześć, Andrzej, Błażej, tak?
Andrzej, tak? Podpiszesz się na tej monecie. Mogą być to twoje inicjały, możesz coś narysować. Ale ty fajnie napięcie budujesz, lepiej niż ja. Zrobimy coś niemożliwego z kartami, gdzie obydwoje wybierzecie sobie po jednej karcie z dwóch różnych talii kart. Jesteś pewna? Dobra, w takim razie wyciągnij swoją kartę. Jest i udało wam się!